Witam Was, moje drogie dzieci. Dawno się nie widzieliśmy. Chciałbym na wstępie podkreślić, że bardzo za Wami tęsknię. Tęsknię za tą całą atmosferą, no i za każdym z Was osobno. Tak samo jak ze wszystkimi razem. Dzisiaj przedstawimy taki pierwszy trening z wybranych ćwiczeń treningów, które mieliśmy do tej pory. Oczywiście każdy musi wiedzieć o tym, że ruch i sport bardzo wzmacnia Waszą odporność i bardzo wzmacnia Waszego ducha. Na tym polega między innymi taekwondo. Zaczniemy oczywiście jak zawsze od rozgrzewki. Proszę, stajemy stopy na szerokości ramion, unosimy rączki do góry i wykonujemy wszystkim znane śmigiełka. Oczywiście każde ćwiczenie wykonujemy 10 razy. Jeżeli ktoś umie i potrafi liczyć po koreańsku, to przy każdym z tych ćwiczeń może właśnie liczyć w tym języku, czyli hana, dul, set, net, dost, dost, jost, ilgop, jodul, ahop, je. Przedramiona i staw łokciowy mamy już rozgrzany. Kładziemy rączki na biodrach, zamykamy buzię, bo przypominam, nie możemy połknąć komara ani pająka i kręcimy główką w lewą stronę z otwartymi oczkami. Hana, dul, set, net, dosot. I w drugą stronę. Hana, dul, set, net, dosot. Teraz wykonujemy wymachy ramion do przodu. I każdy już sam liczy 10 razy po koreańsku. I to samo wykonujemy ćwiczenie z wymachami ramion w tył, także licząc do 10 po koreańsku. I teraz ćwiczenie, które niektórym osobom sprawia problem, a niektórym nie. Jedną ręką robimy wymach do przodu, a drugą ręką wykonujemy wymach w tył. Zaczynamy z tej pozycji. Jedna rączka idzie do góry, druga w dół. Pełne okrążenie. Drugie pełne okrążenie. Trzecie pełne okrążenie. I to samo w drugą stronę. Raz, dwa, trzy i tak do 10. Opieramy znowu dłonie na biodrach i robimy kręcenie bioderkami. Można to wykonywać w takim czasie, jaki wymaga do tego, żeby dobrze się rozgrzać. Ale my przyjęliśmy, że liczymy do 10. I w drugą stronę.
Bardzo dobrze. Dłonie na kolankach i kręcimy duże kółeczka, nie kwadraciki, tylko duże kółeczka do środka, duże kółeczka na zewnątrz. Bardzo dobrze. Jak już jesteśmy troszeczkę rozgrzani, możemy przejść do dalszych ćwiczeń. Wykonujemy przysiady. Rączki wyprostowane, plecki proste, stopy rozstawione na szerokości ramion i siadamy niziutko, tak żeby staw biodrowy zszedł niżej kolanka. 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej do 10. Możemy utrudnić to ćwiczenie, wykonując jednocześnie wykop. Czyli robimy przysiad i w momencie, kiedy wstajemy, robimy wykop w przód. Raz jedną nóżką, raz drugą nóżką. I znowu prawa nóżka, hop, lewa nóżka, hop. Prawa nóżka, hop, lewa nóżka, hop. Każde z tych ćwiczeń wykonujemy 10 razy. Kiedy już wykonamy ćwiczenia polegające na rozgrzaniu nóg, tak, wracamy z powrotem do rąk i staramy się wykonać podpór przodem wszystkim znaną pompkę. Ręce musimy mieć tak, jakbyśmy się odpychali od ramion, kładziemy je na podłogę. Co silniejsze osoby mogą to wykonać z kolanami uniesionymi. Opuszczamy się, podnosimy w górę. Opuszczamy się, podnosimy w górę. Teraz wersja dla tych osób, którym to nie jednak może nie wychodzić. Czyli kładziemy się na brzuszku, klaszczemy, podpieramy się, podnosimy do góry. Kładziemy się na brzuszku, klaszczemy, podpieramy się, unosimy do góry. Hop, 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 hop. I kolejna wersja. Tutaj mieliśmy tą wersję, a możemy to ćwiczenie również wykonać w ten sposób. Kładziemy kolana na podłodze, ładnie plecki wyprostowane, tyłek uniesiony do góry. Opuszczamy się, podnosimy. Opuszczamy się, podnosimy. To było drugie ćwiczenie. Trzecie ćwiczenie. Opieramy się z tyłu na rączkach i tak, żeby stóp nie opuścić na podłogę, robimy sobie nożyce pionowe 10 razy i później nożyce poziome również 10 razy. I wszystko na rozgrzewkę w zupełności Wam wystarczy.
Przechodzimy do następnych ćwiczeń i tutaj użyjemy jednego z elementów, które na pewno każdy posiada w domu. Więc albo będzie to taborecik. Stawiamy taborecik przed sobą, ustawiamy się w naszej pozycji walki i teraz robimy wymach na zewnątrz nad taborecikiem, na zewnątrz i tak 10 razy jedną nóżką, po czym przechodzimy i drugą nogą również 10 razy. Można sobie to utrudnić i wziąć takie krzesło z oparciem i wtedy spróbować wykonać to bardzo wysoko nad oparciem krzesła. 10 razy lewą nogą, 10 razy prawą nogą. To samo robimy do środka. Raz, odstawiamy nóżkę. Dwa, odstawiamy nóżkę. Trzy, 10 razy lewą i 10 razy prawą. Oczywiście możemy też zacząć od prawej nogi i wykonać to ćwiczenie 10 razy prawą, 10 razy lewą nogą. Pamiętajcie o tym, żeby później krzesło odstawić na miejsce. Tak samo robimy z taboretem. Odkładamy na miejsce. Jak już ktoś opanuje te ćwiczenia z użyciem taboreciku bądź krzesła, to może spróbować wykonywać wymachy do wystawionej ręki. Pamiętamy o tym, że ręki nie opuszczamy, bo będzie to za łatwe. Hop. Raz, dwa i tak dalej, 10 razy. I to samo możemy zrobić do środka. Raz, dwa, trzy i tak dalej, 10 razy. Ok. Z takich rozgrzewkowych ćwiczeń i z wymachami, które są bardzo dla Was potrzebne, bardzo dobrze rozciągają. Mam nadzieję, że każdy pamięta o szpagacie. I każdy w domu się rozciąga i pokazuje szpagat rodzicom. Wszyscy wiedzą, jak wygląda szpagat?
Tak, wiemy.
Dobrze, wymach prosty, bo robiliśmy wymachy już na zewnątrz, wymachy do środka, to teraz wyrobimy wymachy prostą nóżką. Stopę mamy z tyłu, druga nóżka jest z przodu i wymach w przód. Jak widzicie, po wymachu cofamy nogę do tyłu. Hop, hop.
Raz, dwa, trzy i tak 10 powtórzeń na nogę. Wymachy na zewnątrz, wymachy do środka, wymachy w przód. Od tego zaczynamy. Na sam koniec, kiedy już jesteście w domu, możemy poćwiczyć kamienny posąg. W jaki sposób? Pewno większość z Was pamięta o ćwiczeniu, które wykonujemy opierając się o ścianę bądź o futrynę. Opieramy się i zawsze wykonywaliśmy ćwiczenie z wykopami. Tak? Możemy to ćwiczenie także zrobić teraz. 10 razy lewą nogą, 10 razy prawą. Ale na czym polega ćwiczenie kamienny posąg? Za każdym razem, kiedy przychodzą rodzice, ale tylko wtedy, kiedy nie będziemy im przeszkadzać, stajemy i udajemy, że nas nie widać, czyli zastygamy w tak zwanym kamiennym posągu. Ale w taekwondo kamiennym posągu. Idzie na przykład mama, tato i nagle hop i się nie ruszamy. Dopiero jak przejdą rodzice, możemy stanąć i przejść do dalszych naszych codziennych obowiązków. I tutaj mam nadzieję, że każdy z Was ma w domu tak czysto, jak jest dzisiaj na Waszej sali.
You said that I was all you'd ever want. It's over now.